Cześć, tu
Tu Oluś i tatuś i Glutek.
i Glutek Pędziutek. Słuchajcie, moi drodzy, dzisiaj krótki filmiczek o tym, kto wygrał, dlaczego i co. Za chwilę rozstawimy tu karteczki z pierwszym, drugim, trzecim miejscem z YouTube'a i pierwszym miejscem, bo tylko jedna nagroda była z Instagrama. I rozdzielimy powtóreczki. Dla pierwszych dwóch miejsc, czyli pierwszego miejsca z YouTube'a i pierwszego miejsca z Instagrama, będzie pojazd Super Thingsów.
Tak.
A to jeszcze jedną muszę powtóreczkę pułapki powtórzyć. Dla wszystkich, nie pułapki, tylko krojówki, dla wszystkich wygranych, czyli dla w sumie czterech osób, będą cztery pułapki, które powtórki. Oluś, mów coś, ja idę po czwartą.
A ja nie wiem, co mówię.
No co nie wiesz?
I słuchajcie, widzowie, tego glutka stworzyłem przed chwilą.
Ty będziesz decydował, które karteczki.
Mój brat mi stworzył, czyli tajemnicza ręka. I tutaj jest taki squishy. Jest taki squishy slime. Można go się rozciągać. Zobaczcie, widzowie. Chwilę pomoże już przestał mieć tą konsystencję. Ale spróbuję. Nie, pewnie widzowie przestał mieć tą konsystencję.
Okej, jest czwarte. Co tam opowiadałeś o glucie?
Tak, o glucie.
Słyszałem, dobra. Słuchajcie, moi mili. Więc tak. Stała się rzecz niesłychana, bo drugie miejsce na YouTubie zajął, już patrzę, Kubuś, ale on wygrał na Instagramie jako na najpiękniejszą pracę, których 10 wybrałem ja i on wygrał. Dlatego dostanie nagrodę główną z Instagrama, a jego miejsce zajmie kolejna osoba z ilością punktów. Więc najpierw zaczniemy od YouTube'a. Wygrał z niesamowitą ilością łapek w górę pod swoim rysunkiem. Zgadnij, ile, Oluś, tych łapek było.
1000?
Nie! Prawie blisko 34 łapki w górę wygrał Tymek D. 30, nie wiem, czy będzie widać, odwrotnie, nie szkodzi.
No to to mało.
Tymek D to nie tak mało, najwięcej ze wszystkich. Tymek, to jest twoje miejsce i tu zająłeś pierwsze miejsce. Teraz bijemy brawo dla Tymka. Odłóż teraz glutka. Brawo dla Tymka. Tymeczku, miałeś najwięcej łapeczek w górę.
I dlatego będziesz miał najlepsze nagrody z YouTube'a. Drugie pierwsze miejsce, bo równocześnie był konkurs na Instagramie. Wygrał Kubuś. I tu nagrody będą dla niego szykowane w tym miejscu. Brawo dla Kubusia. Kubuś też zajął drugie miejsce na YouTubie, ale w związku z tym, że nie dublujemy nagród, będzie miał lepsze nagrody za pierwsze, a na drugie miejsce wskoczył, moi drodzy, Jaś, który miał 24 łapki w górę. Kubuś miał 29 łapek w górę na YouTubie, ale w związku z tym, że wygrał na Instagramie, Kubuś dostaje najlepsze rzeczy za pierwsze miejsce w Instagramie, a na drugie miejsce
A też powtórkę sane?
też wskakuje Jaś. Brawo dla Jasia. Jaś otrzyma 24 łapki w górę. To musimy zrobić inaczej, tak żeby było.
Ale to tatuś, to mało.
Tu jest Kubuś, tu jest Tymek, tu jest Jaś. Dla ciebie to jest mało, ale wygrało. Na razie nasz kanał ogląda w miarę mało ludzi, więc jest mało łapek w górę. Może nie każdy zrozumiał reguły, wiesz, bo nie wszyscy rozumieją, jak to zrobić. Nie wszyscy potrafią czytać, tak jak ty nie potrafisz czytać i nie wiedzieli, co trzeba zrobić. Więc nie krytykujemy, tylko chwalimy. I kochani moi mili, trzecie miejsce Fenek X. Moi drodzy, miał 21 punktów. Pracę tych oto osób możecie obejrzeć w poprzednim filmiku. Wszystkie były piękne. Teraz, kochani, ja wyczytuję wszystkich uczestników, tak?
Tatuś, zgadnij, w jakiej pułapce jest glutek.
Ale co jest? No nie, wsadził wam gluta, może wam gluta jeszcze wyślemy. Mój Boże, na motorze.
No to na której pułapce?
Słuchaj, w tej. No jeszcze zgadywanki. Tak, zgadłem, ale to wyciągaj go. Okej, kochani.
Tak, wyciągam.
Teraz, Olusiu, ja czytam wszystkich uczestników i czytam, ile mieli łapek w górę, a ty bijesz brawa, ok? Na chwilkę, na chwilkę odkładamy. Okej, więc po kolei, tak jak było na filmiku. Tymuś W zdobył 10 łapek w górę. No, a miałeś bić brawa. O, to słabawo. No, no bij łap.
Bo to bardzo mało łapek w górę.
Ale jest bardzo dużo, bo niektórzy dostali mniej, więc trzeba bić brawa.
Okej.
Ok?
Okej.
No to poczekamy na twoje brawa. Brawa dla Tymusia W. A wiesz, co to jest Tymuś W? Twój kolega w ogóle.
Jak?
A ten, co byliśmy na wakacjach. Brawo, Tymusiu! Superowska praca. Naprawdę wszystkie wasze prace były przepiękne. Jakbym miał możliwość, wszystkim bym wam wysłał tinksy.
Halo, tatuś?
Poczekaj chwilę teraz.
A jaki ty muś był?
Nie można mówić nazwiska. Tymuś, z którym byliśmy na wakacjach. Wysłał też swoją pracę, ale niestety miał mało łapek w górę, bo nikt go nie wsparł widocznie.
Jaki? Ale jaki?
Ten na wcześniejszych wakacjach, co byliśmy. Cioci Edytki. Już teraz wiesz? Okej.
Nie wiem.
Na drugim miejscu, znaczy na drugi rysuneczek w kolejności był rysuneczek Juleczki, która zdobyła 11 łapek w górę. Brawo dla Juleczki. Przepiękna praca. Na trzecim miejscu był Jaś, zdobył 24 łapki w górę, który Jaś wskoczył na drugie miejsce dzięki tak naprawdę Kubusiowi, który wygrał na Instagramie. Czwarty Wojtuś 5. Halo, bijesz czy nie bijesz? Brawa.
Okej.
Wiecie co, on jest naprawdę niegrzeczny dzisiaj.
Biję.
No to bij, bo popsujesz im pułapki. To żeby nie przedłużać. Piątym rysunkiem był rysunek Tymka D, który zdobył pierwsze miejsce na YouTubie. Bijesz brawo?
Tak.
No to bij brawo. Nie. Aha, nowe brawo. Hej. Ta, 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 ta. Okej. Gupolki, gupolki. Czas na następne. Szósty Marcin miał 9 łapek, siódmy Piotruś 6 łapek, ósmy Alanek 8 łapek, 8, 8. To powinniśmy policzyć 16. Fenex X21, który zdobył trzecie miejsce, Kubuś 29. A nie, to Tymek, co mówiłem, Wojt, nie, Jaś to zdobył drugie, tak, dzięki Kubusiowi. Kubuś tu zdobył 29, był drugi, ale w związku z tym, że wygrał na Instagramie, jest number one Instagrama. 11 Kubuś, to było 12 Gracjan, 15 łapek. Pobij brawo, bo to galancie. Piotruś 5 łapek, Sebastianek 12 łapek, Adrianek 4 łapki, Stefanek 3 łapki. Może dlatego, że był jego rysunek ostatni, nikt nie zdążył go zobaczyć. Ale brawa teraz dla wszystkich. Bije tylko Oluś. Zobaczymy, jak głośno wszystkim, którzy zgłosili się do konkursu, bije brawa. Uwaga! Ale szybciej, no co to za... Jakaś tam publika jest, słyszymy. No dobra, kochani, żeby nie przedłużać, więc tak. Tu jest karteczka Tymka D, który zdobył pierwsze miejsce. Tu Kubusia, który zdobył pierwsze miejsce na Instagramie, tutaj. Drugie miejsce Jaś, trzecie Feniks. I uwaga, rozdzielamy nagrody, żeby było wiadomo. Za pierwsze miejsce na YouTubie, Olusiu, uczestniczysz z nami czy nie? Czy masz pójść do pokoju, ja dokończę nagranie?
Nie.
No to uczestnicz, bo zaraz ty będziesz wybierał. Pierwsze miejsce na YouTubie dostaje ten superowski strzelający pojaździk, którym wystrzelił Oluś.
Mhm.
Ale zaraz znajdziemy nabój.
Tam jest, tam jest.
Leci do Tymka.
Tymek, ale ty masz farciora. Oczywiście wszystkich prosimy, zwycięzców, o wysłanie adresu najbliższego paczkomatu InPostu.
Chyba nie da się tej kodu.
Halo, pse pana. Widzicie, nudzi się jak nic nie otwiera, ale tak to jest. Niestety z wami, łobuziakami. Najbliższy paczkomat, gdzie mieszkacie, z numerem telefonu i z imieniem, nazwiskiem mamy albo taty, tak? Oni dostaną wtedy SMS-a, że ja już paczuszkę wysłałem i w ciągu kilku dni paczuszka do Was dojdzie. Za pierwsze miejsce na Instagramie dostaje Kubuś ten oto czaderski pojaździk z Super Things serii pierwszej, czyli Super Zingsy seria szósta. I teraz Oluś rozdziela 4 pułapki, gdzie kto dostaje. Tymek, którą pułapkę dostaje, Olusiu? Endliczek, przypominam, Tymek zajął pierwsze miejsce na YouTubie. Które? Tymek D. Które? Żółt. Oś ty łobuzie. No zobaczcie, jak on dzisiaj ze mną nie współpracuje. Tymek, to jest twoja pułapeczka. Kubuś, którą pułapeczkę? Tutaj Kubuś jest. Kubusiu, dostajesz tą pułapeczkę. Pamiętajcie, one są na szyfr. Jaś, drugie miejsce na YouTubie, które?
Ej, tatuś, my mamy tej pułapki powtórkę.
Tak, mamy.
A nie mamy tego kodu powtórka. Ten mi się kod bardzo podoba.
To fantastycznie elektrycznie. Może będziemy jeszcze otwierać pułapki, więc nie marudzimy teraz. Którą? Oluś, dla Jasia, która? Ta czy ta?
Tylko muszę sprawdzić, jakie kody są.
Dobra, on sprawdza, jakie kody są, kochani.
Okej, tutaj taki idealny.
Oj, kod, ale nie możemy zdradzać.
Tutaj idealny.
Niech sobie, to będzie dla Jasia? Jasiu, masz to. Podpowiem mi, gwiazdka jest kodem. A dla Fenek X mamy taką, czyli odwrotność tych kolorków. To i inny kod.
I inny kod.
Teraz rozdzielamy Super Thingsy. Najpierw te takie niedotykane przez nikogo. To za pierwsze miejsce na YouTubie Tymek. Drugi srebrny musi być dla drugiego pierwszego miejsca Kubuś z Instagrama. I za drugie miejsce Jaś. Srebrny Things. Czekajcie, tu muszę przesunąć troszeczkę, żebyście widzieli. Tu. I teraz tak. Najpierw rozdzielimy agentów. Agentosie to już leci Oluś i Oluś wybiera, kto gdzie dostaje. Pamiętaj, są tu cztery.
Agentosik.
Okej, już wiem, kto tego dostanie.
Aha. Tu jeszcze w tych paczuszkach dostają te pierwsze miejsca.
O, zapytam się widzowów.
Widzonów. Kubuś dla ciebie.
Widzowie, pomóżcie nam decydować, co to jest, bo my nie wiemy.
A my już wiemy.
Co to?
To jest skarpeta.
Nie.
A, latarka, przepraszam. To jest latarka.
Nie, to nie jest latarka.
To jest latarka.
Nie.
I już jest rozwiązana zagadka.
Tata nie, tata nie.
Ta, ta, tak, ta, ta, tak.
To jest mówił nawet.
Dobra, agent latarka dla kogo? Dla Tymka czy dla Kubusia? Dla Jasia jednak. Jasiu, za drugie miejsce masz tego. Więc, drogi kolego, tu też jednego agencika.
Raz, raz, dwa, trzy, trzy.
Dokumenty tajne łamane przez poufne Fenex X dostaje, bo też żebym miał agenta.
No, tak, jak ładnie chciałem.
A tego agenta komu dajemy? Zobaczcie, już tak, żebyście wiedzieli. Tymek za pierwsze miejsce dostaje pułapkę, pojeździk, srebrnego Tingsa, niedotykany przez nas, nieotwierana, co to były? A to spaghetti i proca.
Spaghetti.
Za pierwsze miejsce w Insta, super pojeździk, kryjóweczka, srebrny. Co to był?
Okej, no to...
Kokosik? Nie kokosik, tylko co to było? Pamiętasz, co to był? Kokos. Niech będzie kokos. I też niedotykana przez nikogo, jak to? Proca. Okej. Tu znowuż kolejnego tutaj, Jasiowi? No dobra, to teraz musimy coś dać. I nie, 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 tak nie robimy. Tu mają 3, tu mają 3.
A to...
Nie można tak, kochani, bo pierwsze miejsce muszą mieć najlepsze, więc robimy tak i tak, czyli Tymek D, ten agent dla Kubusia, tutaj dla Jasia i tutaj każdy ma agenta, bo ten Fenek X ma agenta i teraz rozdzielamy. Ok, jedziemy. Mamy dwa podobne. Tu jeden uszkodzony, no trudno, dostanie trzecie miejsce, czyli Fenex. O, tablicę komu dajemy?
Tablicę... Już nie.
Jasiowi. Tablica do Jasia. Ten znacznik do zaznaczania w książce albo bum bum.
Bum, bum, ciało, bum, bum, ciało.
Do Fenexa niech poleci. Pucha.
Bum, bum, pucha, pucha.
Pucha do Tymka. Spaghetti tu już było, to tu do Fenexa.
No, do drugiego miejsca.
Do drugiego, znaczy do drugiego pierwszego.
Tak.
No dobrze, ale oni mają już raz, dwa, trzy, cztery. Dobra. To teraz musimy... O, wisienki są super.
Mhm.
Tutaj są trzy takie same. Zobaczcie, ile mieliśmy.
Więc każdy z Was będzie miał tego samego. I Tymek, i Jaś, i Fenex, i także inni.
A kto chce zjeść ziemniaczka?
Ziemniaczka.
Kto chce mieć ziemniaczka?
Wisienki polecam za pierwsze miejsce. To był na pierwszym miejscu Kubuś z Instagrama. Ziemniaczek poleci na pierwsze miejsce do... A nie, na trzecie do Fenexa. Fenek X i do Jasia. Bo czekaj, musimy policzyć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć zinksów za drugie miejsce i pułapka. 5 zinksów za trzecie miejsce i pułapka. To za drugie musi być 6.
Halo.
A tu raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Jest za pierwsze, ale jest pojazd. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Ok, czyli tak. Za pierwsze miejsce szybko, bo już kończymy. Na YouTubie. Tymek dostaje kryjówkę, pojazd. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć zinksów, w tym jeden srebrny, jeden agent. Kubuś za pierwsze miejsce na Instagramie dostaje pojazd, pułapkę i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć tinksów, w tym jednego srebrnego. Za drugie miejsce Jaś dostaje pułapkę i 6 zinksów, w tym jednego srebrnego.
I widzowie,
I Fenex dostaje raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
mówił mi mój jeden kolega w nowym przedszkolu, że jest 10. seria.
Dzisiaj niemożliwe. Gdzie? Chyba w kosmosie.
<laughs> Kolega mi tak mówił.
Tak, jak ty myślisz? Kolega mi tak mówi. Słuchajcie, kolega mówi, że jest 10. seria. Nie wiem, może na Marsie? Bo właśnie, tak jak mówiłem wcześniej, już niektórzy mówią, że to są podróbki. Tak przypominam, to nie są podróbki. Pamiętajcie, bo nie powiedzieliśmy, łapki w górę przede wszystkim. Wiem, że filmik mniej ciekawy, ale myślę, że Wam też się spodoba.
10 łapek w górę.
10 łapek w górę.
Ale
I co jeszcze? Subskrypcje?
potem filmem 10 tysięcy.
10 tysięcy ma być, rozumiecie? No, najmniej. Ale chyba w kosmosie. W kosmosie? Dobra, jak będziemy nadawać na kosmos i będziemy mieli 10. serię, to będziemy mieli 10 tysięcy łapek w górę. I subskrypcji ile mamy mieć?
10 milionów.
10 milionów subskrypcji, rozumiecie?
10, 100, 10, 100 milionów.
Macie zrobić to do niedzieli przyszłej. Bo jak nie, to się obrażam.
10, 100 milionów. 10.
10 100 milionów, rozumiecie? Ja cię kręcę, niemożliwe. I dzwoneczki, żeby każdy miał zaznaczone, że jak dodamy nowy filmik, żeby przychodziło Wam powiadomienie. Dobra, kochani, trzymajcie się cieplutko. Gratulacje jeszcze raz dla zwycięzców. Olek, brawa. Mama, brawa. Mama z tyłu nas obserwuje, dopinguje. Aha.
Brawa Olka. M, T, A, M, T, E, Sz, E, Sz, pam, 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 pam.
I na końcu rzucanie.
Rzucanie na ekranie. Słuchajcie, czekam na adresy. Czekam na adresy do paczkomatów najbliżej Was i wysyłam InPostem i w przeciągu 2 dni, 3, 4, 5, może 6 docierają do Was paczuszki. Gratulacje dla wszystkich, którzy wysłali do nas rysuneczki. Były przepiękne. Przypominam, możecie obejrzeć je na poprzednim filmiku.
Brawo!
Trzymajcie się cieplutko. Weź, bo Jaś będzie zniesmaczony, że mu zabierasz linksy. Gratulacje. Postaramy się jak najszybciej nagrać coś nowego, nową jakąś zabawę albo super thingsy, bo widziałem fajne, coś naprawdę bardzo fajnego.
Co?
A to nie mogę zdradzić. Jak to, no, nie zdradzę, taka, nie wiem, więzienie jako zegarek i tam jest Mr.
Tatusie, zdradź mi.
King, coś tam, naprawdę coś, nie wiem, nie doczytałem do końca, ale widziałem coś naprawdę fajniutkiego.
No to dlaczego nie kupiłeś?
Ktoś o tym pisał, bo jak to mówią w Ameryce, no money, no funny. Zbieramy na tą zabawę, nie?
A
Pozdrawiamy Was. A i co, jeszcze raz, przypomnijmy.
łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek i slajmo dzwoneczek.
I dzwoneczek. I slime dzwoneczek. Dzisiaj Oluś z Tobisiem zrobili slajma. Chciał na nagraniu, ale to już w ogóle by to nagranie trwało i trwało. Mało na początku mówił, ale później się rozgadał, prawda? Dawajcie łapki w górę. A, jak dajecie łapki w dół? Ja rozumiem, wszystkim może się, nie każdemu się musi podobać, ale jak wam się nie podoba, to napiszcie w komentarzu dlaczego. Postaramy się poprawić i nie popełniać na przykład jakichś tam błędów, albo się będziemy starali dostosować. Oczywiście jeszcze się taki nie urodził, żeby wszystkim dogodził.
Mhm.
Okej, no to co? Papa, trzymaj ta się. O. Do zobaczenia. Pomachaj. Pa, pa!
Pa.
Znowu z palca, bo się pewnie pilot rozłączył. Pa, hej, pa!
I.